Witajcie, dzisiaj chciałbym wam zaprezentować, jak postawić serwer Minecraft płatny. Ech. Wersje bezpłatne są możliwe, ale jednak tylko dla tych, co mają IP zewnętrzne. A i tak trzeba ciągle, tylko wtedy, kiedy jest włączona konsola, można, wtedy serwer użytkuje. A w ogóle bardzo często wtedy hakerzy mają wtedy dostęp do komputera, bo coś tam się internet tego i otwiera serwer, i jest taki w lokalnym otwarty i wtedy coś, no, hakerzy mają dostęp do waszego komputera bardzo, bardzo, bardzo łatwy. Więc trzeba to wejść na stronę hostingową. Ja wziąłem iCraft się mówi. Na początku trzeba się zarejestrować. Rejestracja, imię, nazwisko, e-mail, hasło, hasło. Kod referencyjny jest, nie potrzeba go. Te dwa, tego rejestracja. Jak się już zarejestrujemy, to logujemy się i mamy listę serwerów. Na początku bierzemy portfel, dodaj serwer i można, są dwie możliwości. Zrobię to tak. Oferta. Wybieram. Można zrobić, że wejść znowu oferta i wygodne płatności. Szybciej. Przepraszam, ale mam lagi z internetem. Jezus. Dobra. To jest przelew bankowy. Jest najtańszy i najlepszy, więc najlepiej się płaci, jest najtaniej. Spokojnie, ja tak właśnie kupuję, jest wszystko ok. Tu są takie jakby kupony, które się kupuje, a chyba jest coś takiego, że kupuje się chyba w sklepach czy coś tam. Ale to rzadkie jest, więc lepiej. I jest premium SMS. Strasznie jest drogi, więc lepiej tego nie kupować. Najbardziej polecam to, ale to jest najłatwiejszy w sumie sposób. Za 5 osób aż 24 zł, to jest sknerstwo, według mnie. 10 zł, 5 slotów. To nie jest tak, że jak jedna osoba wejdzie na serwer, to od razu jest jeden slot zajęty, tylko wiecie. Ok, tutaj przez DotPay, przejść do DotPay, wbieracie, tam się logujecie, ja z telefon, dokonanie płatności, tam się dalej tego. I za pomocą kodów to tam ci dają kod z SMS-a. Jak już zapłacimy, Powinniśmy po prostu opłać, jak już zamówimy zamów serwer, na początku dajemy, wybierz grę Minecraft, zamów typ serwera. No i właśnie. Później sobie aktualizujemy na najnowsze wersje, bo tutaj trochę później przychodzą, ale za to są lepsze i w ogóle. Znaczy nie lepsze, tylko bardziej bez bugów, gwarantowane, ale lepiej po prostu ściągnąć. Są takie same. Dobrze, że sobie kupiliśmy już serwer. I tu trzeba będzie skonfigurować serwer. To jest banalne, powinniście już to wiedzieć, ale tam dla przypomnienia. Ci, którzy po prostu kompletnie nie wiedzą, jak zrobić serwer. Tak, to true, to zostawić tutaj, jak chcecie nazwę świata Armageddon sobie dałem, żeby było fajnie. Czy jest latanie? Nie. To tam, nie wiem, co to jest. Server port, to tam od razu macie tam napisane. Whitelist, ja mam true. To jest tak, że wpisujesz na whitelistę gościa jakiegoś, jego nick i wtedy on może wejść, inaczej nie może. A jak dacie false, to wtedy będzie mógł każdy wchodzić, ale nie radzę. Chyba że chcecie opublikować serwer i wtedy tego, to lepiej tak. Spawn Animals track, chcecie mieć świnki i tak dalej. Sniper LED, nie wiem, co to jest. Hardcora lepiej nie, bo to głupie. Texture pack. Z texture packiem to jak link do podanego texture packa i to ci jak wkleicie, to wtedy jak przed wejściem na serwer będzie, czy dać texture packa i tak dalej. Czy jak wejdziesz na serwer, to od razu będziesz miał włączonego texture packa, ale na resztach będziesz miał normalny, spokojnie. Online mod. Jak chcą tylko ci, co mają wykupiony pakiet premium, a raczej nie za często ludzie kupują pakiet premium, bo po co? Więc false lepiej dać, wtedy będą wszyscy mogli wchodzić. PvP true, będą mogli się bić ludzie. Difficult 2, czyli to jest poziom normal. Server name to jest taka nazwa serwera, taka oficjalna. Ale lepiej to zostawić. Game mode 0, to znaczy, że będzie survival server, nie będzie żadnego creative'a i tak dalej. Max players 5, bo tak sobie ustawiliśmy. Spawn, czy będą potworki? Tak. Generate. Aha, czyli jak będą te wioski i tak dalej. View distance to, że widoczność albo coś. A to jest, że spawn. I tutaj jak pisze się pod tam taki tym małym druczkiem witaj na serwerze Armageddon. Kto jak chce, na przykład, nie wiem, załóżmy dajmy Event o 18, o 19. No i dobra, czekaj, jeszcze raz sobie włączę. Czekajcie, jeszcze raz sobie włączę. Kurde. Znowu lagi z netem. Wstecz. Czekajcie, to mały problemik. Wejdę. Mam użytkownika. Mały bug. Przepraszam, dobra, jesteśmy. Serwer. Jak już mam to ustawione. Najlepiej sobie zrestartować serwer. Wyłączyć i włączyć. To wiadomo jest. W opsach oczywiście się zapisać. Ja mam Andrzej. Andrzejewski. I w sumie mogę jeszcze powiedzieć o pluginsach. Nie można wsadzać całych folderów z różnymi tymi, po prostu osobne pliki, można tylko to, to osobno, to osobno. Więc najlepiej będzie, jak sobie pobrać taki program Filezilla. Link podam w opisie. Się powinno zainstalować taki folderik i tam będzie coś takiego. Nie będzie to napisane, będzie filezilla.se, ale coś tam miałem bugi, więc ogólnie mam bugi z internetem. I żeby móc przesyłać całe pliki, a nie osobno, to jest bardzo ważne, trzeba pobrać ten program. Kurde. I dostęp FTP. To będzie tak. Host FTP, czyli trzeba tutaj wpisać serwer SV14. Potem nazwa użytkownika, czyli login. Trzeba ustawić sobie nowe hasło. Ja mam tak, ja sobie ustawiłem. I po prostu puste zostawić. Najlepiej puste. Nie kombinować. Jeżeli się połączyło z serwerem i masz dostęp do plików ze swojego serwera. I dzięki temu możemy sobie zaktualizować serwer do najnowszych wersji. My będziemy korzystać z Bukkita, tego dodatka, więc spoko. Jak się już pobierze, to już mamy na pulpicie ten plugin CraftBukkit, prawda? I trzeba zmienić nazwę na server.jar, bo w iCrafcie tak, w iCrafcie tak to czytają, że to nie jest CraftBukkit, tylko serwer. Według nich permissions, to byle co, bla, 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 bla. I Ok. Ja tu mam swoje pluginy. I no, będę w następnych odcinkach omawiać te wszystko. Chyba na razie tyle. Jak na dzisiaj. Nie wyłączać serwera, a jeszcze takie jeszcze pokażę, że taki serwer działa. IP przepisujemy. Ja mam Nodusa, bo zainstalował bo kolega, ale usunę spokojnie, jestem cheaterem. Coś kurwa. O co chodzi? Ok. To jest mój serwer. Tutaj mam dużo pluginów. Tak mniej więcej on wygląda. Spawnik, wszystko opowiem. I dzięki temu i będę oczywiście na odcinkach pluginy wam pokazywać. Na razie to tyle. Dziękuję za obejrzenie, komentarze, dawać suby i tak dalej. I lajki i tak dalej.